Cześć, tu Sylwia, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Pokażę Wam dzisiaj przepis na kolejną surówkę i oczywiście na pewno tutaj się pojawią jakieś komentarze, że nie jest sezon, że w tej chwili nie ma ogórków. Ja uwielbiam tę właśnie surówkę i ogórków dużo nie jem zimą, ponieważ faktycznie to nie jest sezon na ogórki, ale jeżeli robię ziemniaki, puree ziemniaczane, to po prostu tak mi smakuje to połączenie ziemniaki z ogórkiem i z koperkiem. Uwielbiam po prostu to połączenie i wydaje mi się, że to bardzo do siebie pasuje. Przepis jest bardzo prosty i spróbujcie, naprawdę moim zdaniem z ziemniakami wyśmienicie to smakuje. A nie ma tutaj żadnej filozofii. Oczywiście same ogórki to za mało do obiadu i ziemniaki, także jeszcze nie zapomnijcie o jednej jakiejś dużej misce sałaty albo surówki. Wszystko, co musimy zrobić, to oczywiście obrać ogórek, pokroić w kosteczkę, pokroić drobno czerwoną cebulkę, posiekać koperek. Jeżeli chodzi o koperek, najlepiej jest mieć swój koperek zamrożony. I ja praktycznie od wielu lat robiłam tak, że mroziłam pod koniec sezonu koperek i miałam zawsze zimą. Niestety w tym roku przegapiłam ten moment i nie zdążyłam tego zrobić. Tutaj oczywiście mogę kupić. Mam nadzieję, że w Polsce też możecie i mam nadzieję jednak, że większość z Was sobie mrozi koperek i ma zimą, bo naprawdę warto właśnie do ziemniaków czy do ogórka, do takiego przepisu naprawdę bardzo pasuje i fajnie jest mieć taki koperek. Najlepiej oczywiście właśnie sezonowy, nasz własny, niepryskany i zamrożony. Nawet jeżeli jest zamrożony, to tutaj będzie bardzo dobrze się sprawdzał. Ja sobie niestety musiałam tak poradzić, bo przegapiłam w tym roku. No i już. Żeby przygotować sos, potrzebujemy oliwę, ocet jabłkowy i syrop klonowy. Do smaku tak naprawdę to musicie doprawić, zalać naszą surówkę i to wszystko. Przepis raczej mało skomplikowany, prawda? Ja Wam na dzisiaj dziękuję. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików. Trzymajcie się, cześć! Nie zapomnijcie, że nie marnujemy skórek. Skórkami wycieramy sobie buzię. To dobrze robi na naszą cerę. Trzymajcie się, cześć!